Zapamiętaj taki siaki, coś się dobrze dał we znaki, choćbyś koniom cukier dawał, już nie weźmiesz ich na kawał. Hej tawio, młody Jary, hej tawio. Koń nie prosi i nie pyta, ale twarde ma kopyta i jak wierzgnie, to się zdarza, że dosięgnie gospodarza. Hej wio, hej tawio, młody Jary, hej wio, hej ta!
Witam serdecznie dziś w gminie Biała Rawska na dożynkach gminnych organizowanych tradycyjnie co roku po zakończeniu plonów, tak abyśmy mogli wspólnie bawić się, radować się z plonów, ale również żebyśmy mogli podziękować Panu Bogu za sprzyjające warunki atmosferyczne, za dobre plony. Co do cen, no nie jesteśmy w stanie tego przewidzieć, jak to dalej będzie się układało. Miejmy nadzieję, że i Unia Europejska, parlamentarzyści unijni, jak i nasi parlamentarzyści znajdą dobre rozwiązania. Myślę, że te działania, które są podejmowane przez marszałka województwa łódzkiego, pana Witolda Stępnia, szukanie rynków zbytu na, na Chiny, na Azję, są, będą też takim dobrym rozwiązaniem i tutaj no, jest taki mały cień nadziei, że, że może to embargo aż tak mocno nie będzie nas, nie odbije nam się.
A jaki to był rok właśnie dla rolników z gminy Biała Rawska?
To znaczy ten rok był zaliczany do, do takich cięższych, dlatego że tradycyjnie w gminie Biała Rawska miały miejsce przymrozki zimowe. Szczególnie były narażone te sady, które w ubiegłym roku uległy podtopieniom i drzewa, ich kondycja była osłabiona. Natomiast też no, zawsze przechodzi przez gminę Biała Rawska, przechodzą te gradobicia i też e, można powiedzieć, że jedna trzecia gminy e, dotknęły poważne e, szkody związane z gradobiciem. E, Oczywiście było to wszystko szacowane przez komisję, ale żadna komisja i żadne szacowania nie zwrócą kosztów, które ponieśli e, sadownicy, którzy ponieśli rolnicy w wyniku tych działań negatywnych.
Patrzcie no ludziska, jaki obraz błogi, jak blisko wybory poprawiają drogi. Tak to się burmistrzu mocno postarałeś, że aż nam podatki tak popodwyższałeś. Burmistrz mówi do nas, robię co się dało, aż na głowie włosów niewiele mi zostało.
W gminie Biała Rawska dużą część pełnią właśnie stanowią rolnicy?
Znaczy gmina Biała Rawska to gmina przede wszystkim sadownicza. Zmienił się profil produkcji. Kiedyś słynęliśmy z uprawy zbóż, z uprawy zwierząt. W tej chwili słyniemy w skali Polski jako gmina produkująca bardzo dobre jabłka o, wa o wspaniałych walorach smakowych. I W tej chwili ponad osiemdziesiąt procent upraw rolnych stanowią sady. Sady, w szczególności sady jabłoniowe. Dominującym gatunkiem jest jabłoń, natomiast jest dużo też plan, upraw gruszy, śliwy, wiśni, ale również i owoce miękkie są uprawiane w naszej gminie. Także w tej chwili zdecydowanie nasza gmina jest, ma taki charakter sadowniczy.
Tak jak pan burmistrz wspomniał, głównie jabłka. Y, Rolnicy tutaj z Białej Rawskiej odczują to embargo?
To znaczy jabłka mm, troszkę charakteryzują się czym innym, to znaczy okres zbioru dopiero się rozpoczyna, e, poza tym duża ilość przechowalni do, możliwo-, z możliwością przechowywania w kontrolowanej atmosferze oraz duża ilość zrzeszonych rolników w grupach producenckich no daje tą stabilizację, że to embargo kiedyś musi się skończyć. Wydaje mi się, że jeszcze nasze owoce będą cenione również w Rosji, dlatego że Rosjanie nie mają własnej produkcji aż tak dużej, a społeczeństwo jest bardzo liczne i myślę, że Polska zawsze się kojarzyła ze smacznymi jabłkami. Myślę, że to powróci.
A czy gmina jest przygotowana, aby w jakiś sposób pomóc sadownikom?
To znaczy wspólnie z marszałkiem województwa łódzkiego czynimy starania o wykorzystaniu, w celu wykorzystania pociągu jeżdżącego z Łodzi do Chengdu, tak aby ten pociąg jadący w stronę Chin mógł być załadowany naszymi owocami. Oczywiście to nie zależy od nas, dlatego że Chińczycy nałożyli cło na nasze, na nasze produkty i w tej chwili wiem, że minister rolnictwa też prowadzi rozmowy wspólnie z marszałkiem województwa łódzkiego, z władzami Chin, tak aby zostały zdjęte te cła, tak żeby nasze jabłka, nasze owoce były również konkurencyjne z pominięciem tego cła.